Nie po to powierzyłam jej opiekę nad mieszkaniem, żeby urządzała sobie tu schadzki. No bo ona naprawdę przesadziła.
Energa. Razem włączamy emocje.
Róbmy hałas, róbmy teatr, róbmy klimat, róbmy na przekór, róbmy dla sportu, róbmy dla zasady, róbmy na poważnie, róbmy na okrągło, róbmy dla wszystkich, róbmy dla każdego. Róbmy gazem, róbmy z prądem, róbmy na fali, róbmy na zapas, róbmy na przyszłość. Róbmy na już. Energia jutra zaczyna się dziś. Róbmy z nią to, co chcemy. Orlen.
Znajdź idealną kawę z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w sprincie do windy? Nie! Po prostu lepiej spała. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia.
W wieku 40 lat zaczęłam tracić włosy. Może się to zdarzyć już w fazie przed menopauzą. Dzięki tonikowi Plantur 39 włosy mają teraz pauzę od menopauzy. Kofeina wzmacnia cebulki moich włosów i przeciwdziała ich wypadaniu. Plantur 39 tonik.
Polsat Boxy Plus prezentują się pod choinkę. Telewizja i ultraszybki światłowód Plusa razem za 80 zł miesięcznie przez 2 lata po rabatach.
Wewnątrz twojego organizmu trwa walka z wirusami? Nie daj się im pokonać. Reaguj już przy pierwszych objawach przeziębienia i infekcji wirusowej. Potrzebujemy wsparcia! Groprinozin. Podwójne działanie Groprinozin Forte wzmacnia układ odpornościowy i bezpośrednio walczy z wirusami. Groprinozin. Zatrzymaj wirusy, zanim one zatrzymają ciebie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
KFC i Dragon Ball Z już tu jest!
Nie przegap. Tylko teraz w KFC.
Zamawiaj na mediaexpert.pl
lub w aplikacji i odbieraj w sklepie z bezpłatną dostawą w ponad 600 elektromarketach w całej Polsce. Media Expert. A prezenty Expert.
Na wsi nie brakuje ciekawych zdarzeń.
Kura chciała powiedzieć, że ona tutaj rządzi, czyli przejęła obowiązki koguta.
Codzienność jest pełna obowiązków.
Już, już, już!
Bolączek.
Och.
Gdybyś każdy dzień się zginała, to by cię tak nie bolało.
Ale i miłości.
Na początku musieliśmy ją karmić na siłę, nie mogła nawet główki podnieść.
I poczucia humoru.
Siekiera ma taka kombinerki, zrób, że babo, se graberki.
Maraton Rolniczek. Dzisiaj od 10:55 w Polsat Cafe.
Pierwsza była miłość do wyspy i do tych widoczków, czy do mężczyzny?
Poznaj historię Polek i Polaków, którzy odnaleźli uczucie na obczyźnie.
Magda, dlaczego akurat tutaj w tym miejscu się spotykamy?
No bo tu się zaczęła nasza miłość, dosłownie w tamtym miejscu.
Moim zdaniem to, co najbardziej przyciąga polską dziewczynę, to słońce.
Maraton z Polakami za granicą. Miłość. Jutro od 10:55 w Polsat Cafe.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor produktów szwajcarskiej marki Meridol. Meridol na problemy z dziąsłami.
Hanna Rogożyńska zawsze miała bliski kontakt z matką, malarką Joanną Firlej.